Oczka. Do stajenki weszła nocka, pierwszej gwiazdy już na niebie blask, kolędowy czas. Śpij, syneczku, czuwa świat, rozświetlone okna chat. Kołysankę śpiewa matka w kolędowy czas. Śpij, syneczku, zamknij oczka, do stajenki weszła nocka. Pierwszej gwiazdy już na niebie blask, kolędowy czas. Śpij, syneczku, czuwa świat, rozświetlone okna chat. Kołysankę śpiewa matka w kolędowy czas.
Anieli grają, wdzięcznie śpiewają. Niech będzie chwała Dzieciątku. My Cię szczerze ukochamy i w ofierze serca damy. Maleńki Jezu.
O, popatrzcie, do stajenki idą trzej królowie. Hej, pasterze, zróbcie miejsce dla tych zacnych gości. Boże Dziecię wszystkich przyjmie, każdego ugości.
Usłyszało trzech mędrców ze wschodu, że narodził się król nad królami. A gdy gwiazda wskazała im drogę, chcieli pokłon mu złożyć z darami. Od Heroda dostali posłanie, by mu donieść, gdzie Boży Król żyje. Wyruszyli za gwiazdą w nieznane, wieźli złoto, kadzidło i mirrę. Jadą, jadą mędrcy wschodu do Dzieciątka stóp. Jadą, jadą dary złożyć, pokłon oddać mu. Jadą, jadą mędrcy wschodu przed Dzieciątka tron. Dziś narodził się Syn Boży, świat mu składa Dziś narodził się Syn Boży, świat mu składa hołd. Chcieli w drodze powrotnej do domu do Heroda posłusznie zajechać, ale we śnie im anioł zabronił zdradzić miejsce, gdzie Jezus zamieszkał. Wrócił każdy do swojej krainy, wielbił Boga i cud nad cudami i radosną ogłaszał nowinę, że narodził się Król nad królami. Jadą, jadą mędrcy wschodu do Dzieciątka stóp. Jadą, jadą dary złożyć, pokłon oddać mu. Jadą, jadą mędrcy wschodu, przed Dzieciątka tron. Dziś narodził się Syn Boży, świat mu składa hołd. Dziś narodził się Syn Boży, świat mu składa hołd.
Znaleźliśmy wreszcie Boga, choć tak ciężka była droga. Gwiazda nas tu prowadziła, do Ciebie, do Boga.
Chcemy złożyć dziś Ci dary naszych szczerych serc ofiary. Króluj w niebie i na ziemi, nazwij nas synami swymi.
Kacper jestem, mędrzec król, daję Tobie, Jezu, złota wór, by dostatek, by dostatek panował na ziemi, by ludzkie życie odmienić.
Kadzidło w ofierze przyjmij od Melchiora na przebłaganie za tych, którym obca pokora, by miłość przyszedła na zawsze, pycha precz odeszła.
Przyjmij od Baltazara mirrę, pachnące zioła, żeby chorób na świecie nie było, żeby zdrowie nas nie opuszczało, jak anioł stróż przy nas trwało.
Już nie chcemy nosić koron złocistych na głowie, gdyśmy w stajni hołd złożyli Dzieciątku Królowi. Więc przed Tobą je składamy na Twą większą chwałę, bo Ty jesteś Królem świata, Jezu mały.
Hej, narodzenia Syna jedynego, Ojca Przedwiecznego, Boga prawdziwego. Wesoło śpiewajmy, chwałę Bogu dajmy. Hej, kolenda, kolenda. Wesoło śpiewajmy, chwałę Bogu dajmy. Hej, kolenda, kolenda. Panna porodziła niebieskie dzieciątko, w żłobie położyła małe pacholątko. Pasterze śpiewają na hultajkach grają. Hej, kolenda, kolenda. Pasterze śpiewają na hultajkach grają. Hej, kolenda, kolenda. Skoro pastuszkowie o tym usłyszeli, zaraz do Betlejem czym prędzej bieżeli. Witają dzieciątko małe pacholątko. Hej, kolenda, kolenda. Witają dzieciątko małe pacholątko. Hej, kolenda, kolenda.
O jakaż radość serca wypełnia! Proroctwo wieków dzisiaj się spełnia. Pan, panna zrodziła dzieciątko nam. W stajence leży dziecina mała, drżąca od zimna, cała spłakana. Pokłon złóżmy jej. Boże Dziecię, wielbimy Cię, nasze serca przyjąć chciej.
Śpij, synku mój mały, do ciebie świat cały dziś biegnie i dary przynieść ci chce. Śpij, synku mój, i oczka zmruż, dziś twoja jest nocka, więc zaśnij już.